Cześć! Witam w kursie Power Platform. Nazywam się Jakub Jagosz i będę Twoim trenerem. Na co dzień zajmuję się tworzeniem rozwiązań analitycznych w globalnych organizacjach. Ten kurs dedykowany jest nie tylko użytkownikom biznesowym, którzy chcą zdobyć nowe umiejętności i usprawnić swoją pracę, ale także administratorom czy programistom, którzy chcą poznać szeroko wykorzystywane narzędzia przez biznes. Kurs obejmuje podstawy Power Platform i wprowadzi Cię w tematykę całej platformy. Zapoznasz się z możliwościami każdej z usług w osobnych modułach, tak abyś mógł doświadczyć osobiście tych funkcjonalności w praktyce. W trakcie kursu zapoznasz się z takimi aplikacjami jak PowerApps, Dataverse, Power Automate, Power B I, Power Virtual Agents czy Power Pages. Zachęcam Cię także do wykonywania prac domowych. Dzięki nim możesz efektywnie przyswajać wiedzę z każdego zagadnienia. Kurs Power Platform przygotuje Cię także w pełni do egzaminu Power Platform Fundamentals oraz szeroko zahacza o certyfikację Power Platform App Maker. W razie jakichkolwiek pytań zachęcam Cię do kontaktu ze mną. Z chęcią pomogę rozwiązać Twoje wątpliwości. Życzę Ci powodzenia i do zobaczenia.